Rozmowy z Duszką. Duszka, dokąd ty się wybierasz z tym neseserem?
Do biura.
Jak to do biura? Co ty będziesz tam robić w biurze?
Będę biurzyć.
No ale jest sobota, a biuro jest nieczynne w weekend, tylko dopiero w poniedziałek.
Ale ja zanim dokicam, to będzie poniedziałek.
A dokąd ty musisz tam jechać, iść, kicać?
Na piąte piętro.
No to może cię podrzucić.
O nie, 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 ty mnie nie lepiej nie podrzucaj.
A co masz w tym neseserze?
Mam menażkę na stanowisko menażera oraz mam niezbędnik. Oraz mam lunch.
Na co sobie wzięłaś na lunch? Przecież to dopiero w poniedziałek.
Wzięłam sobie prowiant, żeby wytrzymał.
A na ile ty tam dni chcesz być?
Do pierwszej wypłaty.
A ile, można się zapytać, ile będziesz zarabiać?
Do negocjacji.
Jak to nie wiesz, ile będziesz zarabiać?
Negocjacje to proces komunikacyjny, w którym strony dążą do osiągnięcia porozumienia poprzez wymianę argumentów, ustępstw i propozycji przy jednoczesnym zachowaniu swoich kluczowych interesów.
Duszka, co się z tobą dzieje?
Ja będę robić karierę. Ja będę świadomie i będę oraz długofalowo będę w procesie rozwijać swoją kompetencję i będę zdobywać doświadczenia oraz będę podejmować decyzje zawodowe. I to wszystko doprowadzi do tego, że ja będę zrealizowana w kwestiach osobistych celów oraz aspiracji. Moich również, moich przede wszystkim aspiracji. Krótko mówiąc, potrzebna mi jest kasa.
Ale po co ci jest ta kasa?
Żeby przez aspirację, asertywność, analityczność i adaptacyjność oraz autonomię, żeby zabezpieczyć sobie teraźniejszość oraz przyszłość.
No dobrze, dobrze, to ja wszystko rozumiem. To w takim razie idź, kicaj i przynieś dużą kasę. A ja sobie tutaj będę spokojnie żyć, czekać na ciebie.
Wiedziałam, że ci chodzi tylko o kasę, tylko kasa i kasa ci w głowie. A gdzie miłość? Gdzie jakieś uczucia?
Duszka, ja mam do ciebie uczucia, współczucia.
Zostaję zatem. I skuszę się na sianko. Przynieś sianko. Przynieś dużo, dużo siana.